Cześć moi kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku, odcinku na moim kanale i dziś gramy w Join i Clash, czy jakoś tak to się mówi, nieważne. Odbierzemy sobie bonusik, jakiś taki czapa na łeb. Ehm, tutaj mamy jeszcze za naszą posesję, odbierzemy sobie pieniążki. E, no i co? W grze jesteście sobie takim gostkiem i idziecie przez różne przeszkody i musicie zdobyć jak najwięcej tych ludzików, żeby... Co się stało? No, żeby stało się to, że, moi drodzy, na końcu właśnie macie tego gościa i on właśnie w nas będzie strzelał i po prostu trzeba dużo tych ludzi, żeby tak szybko nie wybijał e, gość. Ale też czasami są tak, takie małe panopki, e, no i to wtedy łatwiej wybija się ich. E, no nie wiem, czy ja w ogóle dobrze gadam. W ogóle sorry, że się nie pojawiły tak długo odcinki, ale byłam chora, przeziębiona i po prostu nie chciałam nagrywać. Żeby, wiecie, te odcinki miały ręce i nogi, a jak jest się, wiecie, chorym, no to jest takim się takim, takim, no. I po prostu nie nagrywałam, ale teraz już wiecie, lepiej, lepiej jest, więc, yy, więc nagrywam. Nie. Dobra, zbyt mało miejsca. Dobra, nieważne. <clears throat> Ha! No i za niego dostajesz takie młotki i za które te młotki możesz powiększyć swoją posesję, coś takiego. Więc mm, nie wiem, ile mam tych młotków. O, teraz możemy coś zbudować. Jest. No, dobrze. Taki płot, taki płot lub taki płot. Ale to jest V I P. Dobra, bierzemy ten chyba. Chociaż, dobra, bierzemy ten. Ja się nazywam Nikt, pozdrawiam. Tutaj możecie sobie flagę wybrać. Ja chyba zostawię taką, jaka jest. No i właśnie są też takie poziomy. Z taką armatą. I musicie tą armatą wybijać tych ludzi, żeby was nie dosięgnęli. A, dobra. Ciach. Jeszcze zagramy sobie jedną rundę w sumie i będziemy kończyć. Yy, więc...
Więc jeszcze jedna runda i no. W ogóle subskrybujcie kanał, bo ostatnio nam się trochę subskrypcji dodało, więc um, subskrybujcie, żeby było jeszcze więcej. No i jak chcecie więcej odcinków z tej gry, no to zostawcie łapkę w górę. Wiecie dobrze, jak mnie dłużej oglądacie, że nie lubię wyznaczać, ile dokładnie ma być łap w górę, żeby był kolejny filmik. Jak ja stwierdzę, że jest sporo łap w górę, to wtedy po prostu ym, no to wtedy po prostu nagram kolejny film, więc, więc wiecie. O, widzicie? Tylko że wybili nas na końcu. Nie da rady. Przegramy, nie no. Jak mamy wygrać? Kurczę. Za mało ludzi. No, także tak się prezentuje ta gierka. Um, mam nadzieję, że cokolwiek z mojej gadaniny um, zrozumieliście. Także jak zrozumieliście i wam się podobało, no to wiecie co robić. E, ogólnie, więc... O nie, wybili. Znowu, serio. E, no więc co? Do zobaczonka niedługo, mam nadzieję. I misiemka, nie? Jeszcze się tak szybko nie żegnamy. Ale już pomału zacząć możemy, moi drodzy. Także do zobaczonka. Jeszcze wam powiem, że mm, mi, mi brakuje jednego klucza, to możecie sobie tutaj... E, tutaj są skiny, to ja generalnie już mam wszystkie, więc no tylko nie mam tutaj, ale to są takie, wiecie, e, specjalne i je się zdobywa za bonusy. I macie też atak. I atakujecie różne posesje. E, no i tutaj macie codzienne nagródki. I... O, jedny, jedny, jedny. O, kluczyk. No i generalnie w tym, w tych prezentach to w sensie jak macie te trzy klucze, to mm, macie tam dziewięć paczek. Tak, i teraz właśnie się skończyła pamięć, także pozdrawiam moją nagrywarkę ekranu. I e, no, jeszcze dokończę tak szybko, że jak macie tam te dziewięć paczek, to możecie e, znaleźć właśnie jakąś nakładkę na głowę. E, no nie wiem, jak to wyjaśnić. E, ale ja mam już wszystkie te nakładki, no takie jakieś czapki, coś tam, że ja teraz mogę dostać taką du- dużą, no dużo pieniędzy i tak to działa. No i co? Możemy się już żegnać, nie? Do zobaczenia w kolejnym odcinku i subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało. I do zobaczonka, mam nadzieję, że niedługo.